Siemanko, z tej strony Trzesiu, witam was bardzo serdecznie w filmiku informacyjnym na temat końca działalności mojego kanału. Nie bójcie się, bo inny kanał powstanie, ale następny kanał będzie o mojej jeździe na rolkach w moim mieście, w którym mieszkam, Żorach. Po prostu nagrywanie gier mnie nie kręci, wolę sobie nagrać jakieś filmy z rolek, jak wykonuję ewolucję na nich, bo to mi się podoba, to mi na pewno wychodzi o wiele lepiej niż granie w gry komputerowe. Więc to chyba było na tyle. Linki znajdziecie w opisie, bo będzie też nowy fanpage, czyli znajdziecie w opisie link do fanpage'u i link do nowego kanału. Zapraszam też tam do lajkowania, udostępniania, subskrybowania. Trzymajcie się, cześć!